Prezentuje swoje prace już nie pierwszy raz, bo z tego co wiem, to miał tutaj przynajmniej dwie wystawy. Była to wystawa związana z Festiwalem Pianistów Jazzowych, a parę lat później <clears throat> wystawa Okolica Autentyzmu. I tak być może któraś z tych prac, którą dzisiaj tutaj widzimy, też już na tych ścianach wisiała. Jest to też prawdopodobnie możliwe, czy nie? <laughs> Raczej nie.
Niemożliwe, niemożliwe.
Nawet w wersji czarno-białej.
Mimo wieku jeszcze się nie powtarza.
<laughs> Dobrze, bo te prace, które dzisiaj widzimy, są to wszystkie prace, fotografie, które powstały po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym i są one jakby kontynuacją wcześniejszej twórczości pana Stanisława, której ukoronowaniem był album Na peryferiach P R L u, który został niedawno wydany i będzie też go można tutaj nabyć. Ja myślę, że pan Stanisław Kulawiak, o panu Stanisławie Kulawiaku państwo tutaj w większości pewnie doskonale wiedzą, że fotografią zajmuje się już od bardzo wielu lat, bo pewnie czterdziestu pięciu, tak?
Nie więcej.
Tak będzie. Ma sporo osiągnięć na tym polu. Jest autorem licznych publikacji, wystaw, ale myślę, że o tej wystawie pewnie i o tych kadrach, które sprawiają wrażenie, jakby były przypadkowe, ale takie pewnie nie są, powie nam najlepiej autor wystawy, ale wcześniej jeszcze oddam głos pani wicedyrektor Centrum Kultury i Sztuki.
Witam serdecznie wszystkich Państwa, witam przede wszystkim e, naszego tutaj pana Stanisława, dzięki któremu mogliśmy się zebrać. Dziękuję wszystkim gościom za przybycie. E, no i życzę dużo wrażeń. Wystawę już widziałam wcześniej, ponieważ tu pracuję i nie ukrywam, że jestem zauroczona tymi fotografiami. Bardzo trafiają, że tak powiem, w mój punkt widzenia i obejrzałam sobie film na YouTubie z udziałem pana Stanisława i pan to powiedział takie bardzo mm, ciekawe słowa, że wiele pana fotografii powstało na pograniczu dwóch kultur, na pograniczu dwóch e, byłych zaborów i to wszystko się jakoś tak splata między sobą i tworzy taki niesamowity efekt. Dla mnie pierwsze miejsce, jeśli chodzi o fotografię, to ta remontowana kapliczka w Torzeńcu. Uważam, że jest fantastyczna. Jeszcze raz życzę dużo wrażeń i mam nadzieję, że pan Stanisław tutaj nam bardzo dużo ciekawych rzeczy opowie. Dziękuję bardzo.
A witam serdecznie, bardzo miło być tu znowu. To czwarta moja wystawa tutaj. Poszukałem w pamięci, zresetowałem to, co trzeba. Okazuje się, że czwarta. Dwie wystawy jazzowe tutaj były. Ja przez wiele lat, siedem, osiem, fotografowałem festiwal pianistów jazzowych, z czego powstała bardzo dobra dokumentacja. Z reguły nie szwendałem się wtedy po scenie, tylko sobie siedziałem w którymś rzędzie z długim obiektywem na monopodzie i fotografowałem portrety. Można to zobaczyć w ośrodku Karta. Tam w archiwum tego ośrodka w Warszawie są zdjęcia, no w tej chwili już historyczne, bo to było lata dziewięćdziesiąt siedem, dwa cztery chyba, czy coś koło tego. W każdym razie to i wtedy też miałem tutaj dwie wystawy fotografii jazzowych, portretów jazzowych. No i później też był ten z cyklu Okolice autentyzmu, czyli na peryferiach P R L, bo lata siedemdziesiąt cztery, kiedy zacząłem fotografować do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, zamknąłem w wystawie i w takiej publikacji na peryferiach P R L. Zrobiłem to w roku dwa tysiące dziewiątym, więc w zasadzie dziesięć jedenaście lat temu. Inspiracją do tego były moje dzieci, które zadały proste pytania. Tata, co robiłeś na wojnie? A ponieważ w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku zdarzyło się coś takiego, co było stanem wojennym, no więc dla pokolenia trzydziestolatków, czterdziestolatków, no to wojna taka, ta ostatnia, jaka nam tutaj, do tej pory zresztą ostatnia. I w tym momencie sięgnąłem do swojego archiwum, ponieważ już wtedy, po powrocie z dziesięcioletniej emigracji w Niemczech, mieliśmy firmę rodzinną, mamy w dalszym ciągu oficynę wydawniczą, więc zgromadziłem wokół siebie stosowne narzędzia, aby móc się poruszać po moim archiwum, klasycznym archiwum. Bo to, co zrobiłem generalnie do roku dwutysięcznego w formie negatywów, przeźroczy, różnoformatowych, ma się dobrze i leży w szufladach. Natomiast po dwutysięcznym roku, kiedy nastąpiła cyfromania, te nasze pliki gdzieś fruwają. Ja, no, jeśli w tym pracuję, to znaczy, że mam bezpiecznie je pochowane, chociaż nie, nie czuję tego w głowie, że one są bezpieczne.
I to, co Państwo oglądacie tutaj na tej wystawie Relacje Uliczne, czyli kontynuacji Siermiężnego na peryferiach P R L, zawartego w tym albumie, to jest dalszy ciąg, tylko że już w kolorze. Muszę Państwu powiedzieć, że tak jak po, teraz po wielu latach, to mam takie jakieś odczucie déjà vu, że po prostu, że ja już to kiedyś przeżyłem, że ja już to kiedyś widziałem i fotografuję po prostu to, co na mnie czeka, bo ja nie jestem fotoreporterem, który goni za zdarzeniami. Ja po prostu fotografuję, te historie na mnie czekają po prostu. I tak jak ta kapliczka ulubiona tutaj przez panią w Torzeńcu. O Torzeńcu mogę opowiadać, tam piękny majątek, znakomitą historię, mogę opowiadać do rana. Ta kapliczka po prostu zdarzyła się, że jechałem samochodem, zobaczyłem, co się dzieje, to po prostu, a niektóre zdjęcia są tutaj z samochodu robione. Najwięcej zdjęć, zresztą najwięcej takich historii to ja widzę, jak jadę samochodem po prostu i one zostają tylko w mojej głowie. Jeszcze chwilę poczekamy, aż będziemy sobie mogli wsunąć coś do ucha, załóżmy, że pendrive'a i nagramy to, co jest w naszych głowach w postaci obrazu czy myśli. No na razie tego nie potrafimy, ale parę zdjęć jest tutaj zrobionych z, z wnętrza samochodu i jakoś w tym momencie nie udało mi się zapłacić, za kierownicy nie udało mi się zapłacić mandatu i bezpiecznie to zrobiłem. W każdym razie to, co Państwo oglądacie, to, to są e, zdarzenia, to są opowieści codzienne, jak tutaj e, Mariusz robi portrety powszednie, czy tam Hetman, gdzie on jest? Nie widzę. O, cześć Marek. No, to, to, to są zdarzenia codzienne i jak tutaj pani yy, czuje te klimaty i widzi takie sytuacje, to aparat fotograficzny nie jest w tej chwili takim dużym wydatkiem. Proponuję też to, że tak powiem, robić. Nie będę Państwa zanudzał, jestem do dyspozycji, bo co najciekawsze, to każde zdjęcie opowiada historię i na tym to polega, że ja stojąc obok, tam takie moje krótkie dossier jest napisane przeze mnie do wystawy, która, do tej wystawy, która w ubiegłym roku miała miejsce w naszej małej galerii we Wrocławiu, naszej związkowej galerii. Że tak powiem, jest to yy, też potwierdzone jak przez Adama Sobotę, który po prostu pisze.
Witam serdecznie, nazywam się Stanisław Kulawiak, jestem fotografem i zapraszam na wystawę Relacje Uliczne w Galerii w Hollu, w Centrum Kultury i Sztuki w Kaliszu. A siedemnaście moich fotografii w tym formacie tutaj, dokładnie jak widzimy na tym przykładzie, czyli pięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt pięć centymetrów, można zobaczyć w tej estetycznej, miłej galerii. Są to fotografie z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dwa tysiące szesnaście siedemnaście i są one w kolorze i są kontynuacją tego, co przedstawiłem z lat wcześniejszych, ostatniego piętnastolecia P R L-u w moim albumie i w mojej wystawie Na peryferiach P R L. Wtedy były to zdjęcia czarno-białe, w tej chwili pokazujemy to wszystko w kolorze. Zapraszam serdecznie.